Uff. I przymocowana, aby przekazać Wam następujące wiadomości. Więc chciałabym bardzo, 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 bardzo podziękować trzem osobom. Za co i o co chodzi w filmiku? W filmiku chodzi głównie o to, no, żeby podziękować za czułe komentarze, za lajki i przede wszystkim za subskrypcje. Ale to nie jest też tak, że za subskrypcje najbardziej. Chyba najbardziej za komentarze. No ale dobrze, przejdźmy do naszej takiej miłej rzeczy. Więc zacznę od tego, że wymienię imiona, no nie imiona, takie nazwy profilowe na YouTube tych trzech osób. Więc tak, pierwszą osobą, która właśnie takie komentarze fajne napisała, to The Trixi lps. Widzicie, ma bardzo podobną nazwę do mojej, tylko że jest dodany R. Następną osobą jest to Angels lps. I ostatnią osobą to Xsenia lps 312. Zrobiłam na kartce takiej można powiedzieć matematycznej, ponieważ jest w kratkę ta kartka. Wycięłam, no i zrobiłam loga właśnie tych trzech osób. Żeby każdy, kto teraz mnie ogląda, wiedział, kto to jest. No i oczywiście zasubskrybował, wszedł sobie na Szukaj od YouTube, no i zasubskrybował, bo bardzo naprawdę polecam. Mają super filmy. <laughs> No, zależy, jak komu się podoba, ale tylko nie posyłać mi tam łapek w dół, bo zabiję. Dobrze, więc może już to pokażę. The Trixi lps. Zrobiłam to takie. Takie właśnie, jak mówię, z kartki we kratkę. To jest właśnie to logo. To są takie trzy koty, Właśnie, ale no niezbyt mi się udało, ponieważ takie małe, to jest taki mały rysunek, że się nawet nie dało nic praktycznie narysować, bo bym jeszcze to w ogóle całkiem zepsuła. Więc dziękuję jej bardzo. Następną osobą jest Angels lps. Jest to takie logo, to jest jamnik na tle takiego serca. No. I ostatnią, z którą taką Xsenia lps, i z nią praktycznie ona mi napisała ten miły komentarz i kciuk w górę. I kciuk w górę przed godziną. Nie trwało to nawet godzinę, więc naprawdę bardzo wcześnie. No więc to jest właśnie tak. Xsenia lps 312. No i tu jest taki kotek, piesek i znowu kotek. Jest to na podłodze i tam na jakimś tle, nie widać tak dobrze, ale na jakimś tam w końcu tle. Nieważne, ważne są chyba te trzy pet shopki, przepraszam za moją ostrość. No, trzy pet shopki, które właśnie widać najbardziej. Xsenia lps 312. Jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję tym trzem osobom. A teraz musiałabym już kończyć. Taki krótki filmik dosyć. Chociaż nie już taki krótki, bo 4 minuty i prawie 5. Ale chciałabym szybko kończyć, ponieważ chciałabym, żeby szybko ten filmik się przesłał, żeby jak najszybciej go zobaczyć, bo jak najszybciej chciałabym pochwalić się takimi super koleżankami, które naprawdę są strasznie miłe dla mnie. Jeszcze raz bardzo zachęcam do subskrybowania ich. No i papatki. Do następnego filmiku, zapraszam do następnych filmików. A właśnie, temu komu się nudziło na filmiku, zapraszam do innych bardzo serdecznie. Pa, pa!